Patrz, co robię.
Patrz, co robię. A ty nie wiem, co zrobiłeś, ale... Nie wiem.
Co zrobiłem?
Nie wiem.
<laughs> Dostałem one shota.
No nie wiem właśnie, co ty chciałeś zrobić.
Dobra, gdzie on jest?
No. Nie zdążyłem.
Widać go już, no i Sixet.
Idzie blisko, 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 blisko.
Na blisko jest, na blisko jest.
Ty, on, on nie wie, co się dzieje. Wraca się.
No, wbij, zabij go ktoś.
Powiodło się Zajser? Super. Drabinka, jeszcze jedna chyba, co?
Nie wchodźcie teraz.
Nice. Git. Ej!
Eee! Rusek, za drzewem.
Nice.
<laughs>
No kurwa, no. Ej, uważaj!
Nie, drugi. Czemu we mnie oni celują, no? Noga.
Jest, wychylał. Po hitach, po hitach, chuj! Dawaj go. Ja się muszę medować, żeby mnie trebel nie trafił.
Ja, giniesz, wiesz o tym, nie?
Nice.
Leżysz.
Good.
On na mnie sfokusowany był totalnie, nie wie o mnie. Nie wie o tobie nic. Dalej nie trafia. Teraz trafił.
Elo, możesz już przestać? <laughs> Idę, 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 idę.
Łóżko! Drugi jest. Nie mam amunicji, zamknął.
Aha.
Po głowie jest ten drugi.
Nie zamknął, nie zamknął, nie zamknął.
Obity.
Aha. Leży, leży.
E, drugi, Bambik, Bambik. Nie, naprawdę.
Expost. Nie wiem.
No. A pierdolę.
Dobra, co oni mieli w szafach? Granat. Mesz! Tak! Dziękuję, chłopacy, ammo.
I kiedy my tak słodko sobie biegaliśmy po ich kamperce na militarkę, czy dookoła niej, oni zamiast się nas z niej pozbyć, postanowili pojechać i zrajdować nam bazę. Wow. Wow.
Dobra, nie wiem, idźmy stąd po prostu, co ja bym się wrócił.
Serio. Wow.
O, dwadzieścia.
Nie wiem, że oni teraz nas jebią, jak nas w barze nie ma. <laughs> Dobra, G G.
Tak nic nie zrobimy na czołg.
No dobra, ale chociaż można ich pozabijać, żeby lutu nie wzięli. No chodźcie tam.
Ale ja tak mówię tylko.
No kurwa, no.
Let's go, let's go, let's go.
Nie mam medów, ammo, armora.
Leży jakiś jeden typ.
Ilu ich jest?
Mało ich jest właśnie, więc go. Mam high caliber na sobie, mam pałga. O lol, tika. Gość z zestawem szedł. Ciekawe, czy to nie ktoś od nich. Animale, no jeżeli oni tylko... A gdzie ten typ się wyjebał?
Tylko całego zrobić zadanie.
Jest, jest, pojechał czołg. <laughs> Czyli co, nie wzięli lutu? Czy wzięli?
No.
Nie, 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 nie. Ten tu, ten tu coś zbierał, bo miał trochę na sobie, ale zabity.
Nie wiem, no tam. Wyjebane.
I tak, to tyle z całego tego rajdu. Goście po prostu podjechali, wystrzelili parę misli, Conor zabił jednego z nich, po czym załadowali się do czołgu i po prostu uciekli, nie zgarniając totalnie żadnego profitu. Jakby o chuj chodzi? Jakby nasza baza w tamtym momencie straciła po prostu parę metal ścian i dużo rzeczy z drewna, bo to po prostu z splashu się rozleciało i nam to nie robiło totalnie żadnego problemu, jednak nie rozumiałem kompletnie, jaki jest cel rajdowania naszej bazy i marnowania misji w taki sposób. Ale spoko, to nie był koniec.
Wiesz?
Ale nie wbijam, bo i tak.
Ej, idzie ktoś do Zajsera, idzie ktoś do Zajsera. Dwóch, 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 idźcie pomóc. Chodźcie. Ja będę szedł drogą.
Ja tu jeszcze ity zbieram ostatnio.
Uciekają tunel.
Jest, za drzewem, za drzewem!
Pod bazą ktoś tutaj.
Nie widzę. Obchodzę, ja ich obchodzę.
Czterech, czterech.
Tu oni tutaj są.
Jezu, no. Ej, pomoże, co ty Ekspres robi?
D -d leży, leży.
Ekspres, halo!
Dobra, pewno.
No to... Nie wiem, jest różnica za którym
Nice. Dobra.
To jeszcze żyje, jak to nie.
drzewem.
Padli. Jeszcze jeden.
Leży.
Nice.
Jezu, ja nie wiem.
Jest przy Conora E Q.
A, przy, przy moim E Q jest jeden. Przy tym drzewie, gdzie przypadłem.
Przebiega. Po dwóch headach, po dwóch headach.
Leczy się.
Dobra, biegnę też tam swój.
Dwóch tam jest, dwóch tam jest przy tym drzewie, dwóch.
Leży, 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 leży.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Doma.
Nie widzę drugiego.
Dobiegam do niego, z prawej.
No ucieka, spierdala na autostradę.
Go, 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 go.
Gonimy go, do bazy ucieka. Masą, masą. Jeszcze jeden. Na, gdzieś za autostradą, Eagle Fire.
Nie widzę.
Nie, nie, to on strzeli.
Jest, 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 jest.
Na pewno?
W stronę tunelu chyba był.
Nie, tu jest Moska.
Biegnie tu już koło mnie się zlutować. Wypierdalać.
Tak.
Ale ammo.
Tak jak mówiłem wcześniej, ten rajd nie zrobił nam totalnie żadnego problemu, więc szybciutko pofarmiliśmy skrapa, pozałataliśmy dziury w bazie, zrobiliśmy dodatkowe nowe lokery, poodkładaliśmy się i poszliśmy dalej na P V P, żeby jeszcze bardziej grindować, grindować i grindować. Wow, tryb farmera.
Dobra, już go widzę.
Drzewo.
Po headzie.
To nie trafisz.
Po headzie. Dobijcie go, please. Nice.
Leży, ale kryształków.
Jeszcze kryształy wysypał, wytyfy.
By nas nauczył.
Super. Podoba mi się to, że idziemy takim <laughs> wężykiem.
I, I under the water.
Please.
Bez wątpienia. Nie, bez powodu ma... O!
Co jest?
<laughs>
Ja pierdolę! Co tam się stało? <laughs> Jest wieża. <laughs> Zejdź z tej wieży!
Jest.
Zejdź z tej wieży! Rozkaz.
Ja się przestraszyłem przestraszenia eksposta.
A to koleś z łukiem we mnie.
Macie granat? Macie granat?
Sad.
Na drodze.
Nie no, gdzie wy jesteście tam we dwóch, no?
Na drodze, dwóch typa, trzech.
Ej, trzech typ, trzech typ, czterech.
Gdzie?
Chodźcie tu, ej, Denver z Sejserem.
Czterech.
Biegną, biegną! Przed nami.
Czterech typa, halo.
Czterech gości w stronę mola.
Go, go, go. Strona drogi, druga strona drogi.
A.
Dwóch koło mnie. Leżą.
Bet jeden.
Plecy mam, plecy mam!
Leży drugi.
Za drzewem, koło mnie, koło mnie! Moje itki, moje itki za drzewem, typ full staff. Strzały, strzały. trzysta dziesięć, trzysta dziesięć kompas.
Zero, zero.
Kod zero. <laughs> Prawdopodobnie jesteśmy pod ostrzałem. trzysta trzydzieści kompas.
Eee, dziesięć H P.
Leży, leży.
Beka.
Zagapiłem się.
Leży.
Leży.
Ja pierdolę.
Obok mnie, obok mnie dwóch.
Full staffy to są, pałk.
Chłopy, chłopy!
Ty, Denver, ty się wywaliłeś?
Ej, ja dostaję plecy!
Chodzą do ciebie, Expos, kurwa.
O, skitrałem się. Widzę go też.
Pobity. Dostajesz czegoś?
Leży, leży, leży.
Bo gdzieś...
Chowaj się, tam z drzew gdzieś walą. Albo zaskoczyli.
Nie leży tutaj. Nie, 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 leży, leży na nas jest skampiony. Po pocherze? Za literką.
Dead, dead, dead.
Weź Denver.
John Wills. Ja padłem.
Widzę, widzę, ja będę kampić twój lód.
O.
Chodź tu ktoś na dach do mnie, bliżej mnie.
Jestem, jestem.
Dobra, biegnę.
Dostał hita. Dostał, dostał łeb, leży, leży, leży.
I chłopiec na samej, na samej górze, na billboardach.
Już raszuję dziweczkę.
Eee,
Czy on cię naprawdę wyjebał?
No, nie wiem, darmowy Mades.
Po tym P V P na molu wróciliśmy się wszyscy do baski, podkładaliśmy itemy, rozbudowaliśmy baskę z tego, co tam sfarmiliśmy, wzięliśmy na siebie najważniejsze rzeczy i lognęliśmy. No, długo to jakoś nie trwało, bo trzeba było niedługo wrócić na serwer.
Powiem wam ciekawostkę. Rajdują nam bazę. Nie wiem już który raz, ale setny chyba. Tam już jeden do czołgu biegnie. Jeden jest na dole. Rajdują nas z Heatwave'a. Nie, dobra, jeden dead. Nie dead. Dobra, nie. Strzelił z czołgu? Dobra, jeden dead. Dobra, oni i tak się będą zbierać, bo to dziecinki. Dobra, ja nie mogę się tu wyjebać, bo nie będę miał medów, jak się wyjebie. Dobra, padłem jak dziecko. Dobra, widzieliście, co się stało i jak wyglądała sytuacja? Dzisiaj graliśmy cały dzień, dostaliśmy jednego rajda, kiedy byliśmy na ich rufach i oni wiedzieli bardzo dobrze, że to są ich rufy. E, a drugiego rajda dostaliśmy, kiedy wszyscy lognęli z serwera. Denver napisał, że dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dostaniemy rajda, dwudziesta trzecia czterdzieści cztery bodajże, przyszedł raid alert, o ile się nie mylę.
Tak, o sześć minut się pomyliliśmy, o sześć minut pomyliliśmy się z rajdem. Oni wiedzą, oni wiedzą, że jak dadzą nam się rozbudować, że jak nas porajdują, to dostaną w pizdę. <laughs> Oni wiedzą, że jeżeli nie będą tego robić, nie będą nas spowalniać, to to się szybko skończy. I mogą mieć se kurwa bunkier, mogą mieć se wielkiego kloca. Oni wiedzą, że my prędzej czy później im to przeoramy i niech se rajdują te baski. To jest naprawdę bez... To jest naprawdę totalny brak problemu, kiedy my możemy po prostu lognąć i schować lód na postki. I to naprawdę totalnie nikomu nie przeszkadza, że my nie mamy bazy. Podoba mi się, w ogóle pod, <laughs> podoba mi się design tej bazy, jak sobie tu biegasz po środku. Ona wygląda, powiedzcie mi, że wygląda jak taka zerguwa z Rasta. No kurwa wygląda tak.
No, to wygląda właśnie. Jeszcze jak ulepszymy.
Do full metalu.
No nie, no nie. Flip, czy ty możesz już sobie pójść? Możesz już sobie pójść stąd? Możesz już sobie pójść? No idź stąd! No idź!
Samolot swoimego leci, pa. O, zrzucił paczkę.
Jakby miało być z moim eko, to <laughs> musiał być większy.
Jest!
Jest, widzę, widzę.
Po trzech.
Leży.
Gdzie on jest?
Leży, leży, leży.
D, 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 d.
Padł, padł. Ja pierdolę, przeżyłem na dwa H P.
E, raszują.
Ta. Dead? Dead.
Plecy, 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 plecy!
Obaj dead. Gdzie dokładnie?
Plecy!
Leży, nie? O, mi drzewo zasłoniło, dobra, nice.
Super, zlutuję się. O! Na moim niku. Super, kur...
Jest tam jeszcze jeden.
Jeszcze dwóch powinno być.
Po hitach jest, jest giga po hitach. No jakim cudem on nie ginie?
B, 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 B.
Ej, typ mi plecy z... <laughs> Nie wiem, kod speedy na plecy mi wjechały.
Tu, wys tu wystawał.
Ej, znowu wystawał, kurwa, czekaj, ja tu stoję.
Tu jest, jest tu.
Leży.
Nie ruszujemy, pierdolę. Uhu.
O, tu da.
Dobra, kurwa, teraz, teraz.
Po hitach, ja mam dwadzieścia H P, ja nie wbiegnę.
Jeden. A, klawie! Kurwa, leżę! Good speed, good speed.
Tu się jeden wyjebał z pałgiem.
Tu drugi się wykrwawił.
Co ty pierdolisz?
Ale.
No, ale gówno miał.
Był za, tym, za tą stacją ze
Jeszcze, ale jeszcze, jeszcze są, jeszcze są.
To się... <laughs>
Haha.
Co to?
Cała farma im na nejda pierdolnęła.
Leżę!
Co to?
Kaolokę.
Leżę.
Leżę.
Żyje.
Nie wiem, młody G.
Zbieraj.
Nie wiem, jakim chujem ja go nie zabiłem.
Leżę od Kukisa na plecach z pompą.
A, no to nice.
Oczywiście.
<laughs>
A stacji.
Jeden typ tam cały czas jest, jest w chuj obity.
Kolejny obity. Za, za tym tym gównem koło ciebie jest typ. A jeden dalej gdzieś za drzewami. Leży. Drugi. Leży. E, typ z pompą.
Tak, tak.
Wszedł do budynku.
Widziałem.
Pode mną jest.
Czekam. A nie, ja nie mam cycuchy engineera, żeby ci
No daj, ja mam, ja mam, ja mam.
To chata, na której ja jestem. Ja se nogę złamałem.
Tu powinien być typ. Leży, leży, leży.
Leży. Ja pierdolę.
Patrz, co robię.
Patrz, co robię. A ty nie wiem, co zrobiłeś, ale... Nie wiem.
Co zrobiłem?
Nie wiem.
<laughs> Dostałem one shota.
No nie wiem właśnie, co ty chciałeś zrobić.
Dobra, gdzie on jest?
No.
Budynek, budynek policyjny.
Masz typa na close.
Nie wiem, kurwa, akurat zeskoczyłem.
No ja też go zabiłem jednego, a jeszcze jeden na dachu się cały czas kampił. dziesięć ammo mi zostało w ganie. Pomóż!
Wziąłem.
Pomóż!
Leży jeden. Dawaj, dawaj tam, dawaj tam, kurwa. Ty w gazie. Freeza dostaje.
No nie mam ammo, kurwa, zero, do niczego. Dach prisona cały czas. Mieli jakieś ammo tam u góry?
Kurwa i Freeza dostaje na tym dachu, no. Dwóch jest. Jeden ma low w chuj.
Aha, ja, ja spierdalam, mam sześć ammo w magu.
Nad tobą jest ogólnie.
Każdy tu na P V P przybiega z pompą, z czymś innym, tylko my kurwa biegamy z normalnymi itkami. A gdzie to jakieś moski kurwa z typów albo coś innego? No nie wiem.
No nie ma. Oni są biedni.
No nie, oni nie są biedni.
Oni nie są biedni.
Myślisz, że ten team cały od tam, jak oni mają? V P D.
Kaleki.
To myślisz, że oni ma, kurwa itemów nie mają, mając takie dwa kloce?
C B. Oni mają pełno. <laughs>
Cicho, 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 czekaj, czekaj, bo tu nobek jakiś jest w namiocie.
Co?
Znajdź go, proszę cię.
No jest w tym namiocie.
Dostał dwa hity. Leży.
E, no.
O, dwa granaty.
Mm.
Chodź, trzymaj.
Trzy granaty.
O Jezus, Tisu.
Kurwa! No i zgadnij kto! Tisu! Zeskoczył na mnie.
Już biegnę, biegnę, Jaruś.
Leżę. Ja mu nejda rzuciłem. Zes- musiał zeskoczyć z wieży. Tam gdzieś pod towerem.
Jeden obity.
Jeden dead.
Drugi dead.
Nice. Daj owocka Mosińskiemu.
Elo, kurwa.
Sakiewką potrząśnij.
Dobra, ty chcesz kurwo bana?
Bo... Pandikulator! Pokal z Dead Zona, pokal z Dead Zona.
Setka Haikala.
Ole lud, trzy grafiki.
O. Teraz logam. <laughs>
Chodź, idziemy na nobków jeszcze raz.
Biegnę.
Dwóch wyjebałem.
Nice.
Ten drugi to był full tick.
Mhm. Który?
Przede mną, kurwa.
Ej, tutaj um przede mną, kurwa, zielony.
Widzę, widzę. Cofajmy, cofajmy.
Na prawo, na Ja nie... Kurwa, uciekaj, ty uciekaj już z tym setem. Ich tu jest za dużo.
Gonią cię już?
Leży.
Zabił mnie Kacu z Pandi w szpitalu, no nie wiem, nie wiem, mam kurwa dość.
Bieg, bieg, dobra, mnie też zabili, kurwa, z pompy. Biegnij.
Czy cię wywaliło?
Jeszcze przepisuję harmonogramy mieszane.
Co trzech typa, gdzie trzech? O kurwa, widzę! Next dead. Jeden za paliwem. Trzeciego wyjebałem. I ginę. Wykrwawiłem się, nie wiem. Ah, w chujtów. Expos ktoś? Coś? Expos żyje? A, all dead. Nice, nice.
Jest.
Gdzie?
Jest jeszcze jeden gdzieś.
Po hitach. Hit. Leży. Dobra, wracamy? Mamy, mamy full tiki na... Hej! Kurwa! Jeb... Ale proficik, proficik, wchodź. A, get good. Możesz mi rzucić seta.
<laughs> No to tyle.
Mimo tego, że gdzieś tam po drodze e, w ciągu tego dnia było parę niefortunnych wyjebek, dzień zakończyliśmy z profitem. Spełniliśmy też parę najważniejszych celi, dużo osób odblokowało sobie safe zone, zaczęliśmy farmić itemy na hordy, bo to jednak jest główny sposób zdobywania itemów i zaczęliśmy też grindować dead zone, mimo że nie robiliśmy tego akurat jakoś mega często. Wszystko zaczęło iść w dobrą stronę, a w następnych dniach mogliśmy zacząć robić hordy, rajdować i w sumie w ogóle wszystko. Dzięki za oglądanie do końca i do zobaczenia w kolejnym filmie. Elo!